O, no proszę, mamy pana, który mnie wiecznie zgłasza i wiecznie do mnie ma jakiś problem. Wyzywa mnie, że za szybko jeżdżę. I zobaczymy, czy tak będzie, czy się odwróci i znowu będzie na mnie krzyczał, ale najpierw idę oddać paczkę. Jak może mieć rację za każdym razem, jak nic nawet nie zrobisz? Zobaczcie, jadę powoli, jadę 17 na godzinę. Nie wiem, ile tu. Specjalnie, zobaczcie, nie zejdzie z drogi. Namacha się, no co za. I patrzę teraz w tylne lustro, no i macha do mnie, no i znowu macha do mnie, no zaraz się zatrzymam. Nie, no ja idę. Idę się zapytam, o co chodzi, bo już przegina. Oczywiście twarzy nie będę pokazywał, ale sobie w końcu pogadałem, bo... No bo kurde przegięcie, no dość mam tego. Na takich ludzi trzeba uważać, bo cię zgłoszą z byle powodu. Lepiej załagodzić, no więc chciałem się zapytać, o co tak naprawdę chodzi. No i okazało się, że pomylił mnie z jakimś kurierem, że się kogoś tak uczepił, że już nieważne, ile będzie jechał, ale i tak będzie go krytykował. Ale współczuję, naprawdę współczuję osobom, które nie potrafią się dogadać. Bo będą miały przerąbane, będzie ich cały czas zgłaszał.